Szanowni Państwo, w tym wyjątkowym czasie pragnę złożyć życzenia pełnych zdrowia, miłości i spokoju świąt Bożego Narodzenia. Rok 2020 niewątpliwie był rokiem wymagającym i trudnym, rokiem specyficznym. Sytuacja, która eskalowała w ostatnich miesiącach, dotknęła wielu z nas. Niech te święta, inne niż wszystkie poprzednie, skłonią do refleksji, a myśli powędrują do bliskich, z którymi nie możemy spędzić tego pięknego czasu. W nadchodzącym roku życzę przede wszystkim powrotu do normalności. Żeby ten rok 2020 przyniósł spokój i przywrócił radość dnia codziennego, a na polu zawodowym pozwolił na realizację wszystkich założonych celów i planów rozwojowych. Ale przede wszystkim życzę wszystkim zdrowia, abyśmy w zdrowiu mogli się spotkać pod koniec przyszłego roku przy następnych życzeniach. Wszystkiego najlepszego.